Cześć wszystkim, z tej strony Arek, witam was w pierwszym już od naprawdę dawna odcinku z modów tygodnia na ModHub. Zacznijmy od tego, że będzie to odcinek z modów, które wyszły tak jakby poza Mod Contest, bo jak wiemy właśnie w tym minionym tygodniu było Mod Contest, wyszło naprawdę sporo modów z tego konkursu, ale wyszło też kilka modów poza konkursem, wiecie, tak normalnie jak zwykle one tam sobie co tydzień wychodzą, nie? I dzisiaj właśnie skupimy się na tych zwykłych modach, pominiemy sobie mody z Mod Contest, bo je na pewno już testowaliście i właśnie przez to może pominęliście interesujące mody, które pokażę wam dzisiaj w odcinku. Jak zwykle przygotowałem ich 5, znajduję się właśnie w autobusie, jesteśmy na Łodygowie, na którym dawno nie byłem, bo sobie na Osinie teraz pykam, jak wiecie, na tej serii. I tak pomyślałem sobie, że właśnie wbiję sobie na to Łodygowo i ogółem do tego autobusu tutaj. Teraz fajnie to wygląda, z trzeciej osoby troszeczkę chodzi jak kafar, ta osoba tak szeroko, tak wiecie, uff, pierdolnie, <laughs> no ale nieważne. Więc, tak jak mówiłem, jest 5 modów. Jest opryskiwacz, rozsiewacz, talerzówka, ciągnik i jeden mod placeable, nie? Tak to nazwijmy. Dosyć przydatny. Zresztą wszystkie mody dzisiaj myślę, że są całkiem spoko. I zacznijmy może od pierwszego, który mam tutaj na liście. A, jeszcze zapomniałem, w poprzednim odcinku dodać sprostowanie. Jak pamiętacie, może nagrywałem ten odcinek z modami z Mod Contest. Tam powiedziałem, że Bociek tą listę tych modów skompletował. Jednak nie doczytałem posta i te mody wtedy wypisał tam Łosio, także pozdrawiam cię, Łosio, i przepraszam za pomyłkę. No ale przejdźmy już teraz do modów. Ja sobie tutaj stanę na balkoniku elegancko. <laughs> Balkoniku, no nie wiem, czy tak to można nazwać, ale tak to sobie tutaj ochrzcimy tą miejscówkę, taki balkonik do obserwacji modów. Przejdźmy może właśnie do pierwszego z nich, jakim jest Amazone UX 5200 Pack od młodego 98, Polak Rodak, pozdrawiam cię młody. I cóż, mamy cztery wersje tych właśnie opryskiwaczy, a raczej tego właśnie opryskiwacza, są to różne wersje szerokości. Każdy z nich ma tą samą pojemność, ale różnią się właśnie ceną, jak widzicie, i szerokością roboczą. Tutaj mamy najmniejszą wersję, jest to 24 metry szerokości roboczej. Fajne, jak widzicie. Pamiętacie go pewnie z 13, ten opryskiwacz. 24 metry, 30 metrów. Tak może w sklepie tego aż bardzo nie widać, ale zobaczycie to, jak je kupię. 36 metrów i 40 metrów, czyli największy z nich. Kupmy sobie wszystkie. Zobaczymy, czym się różnią w konfiguracji. Jak widzicie, mamy koła. Mogą być szersze lub węższe. Poczekajcie, bo trochę zjechałem tutaj dalej. 30. O, masz za mało pieniędzy. O, już nie. <laughs> Po to jest ten mod właśnie. 36 metrów. Tutaj dajmy sobie może takie kółka.
I 40 metrów. No to też niech będą szerokie, bo taki bydlok to... Czekajcie, no nie, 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 jeszcze na balkonik, nie, jeszcze nie skacz. I jak możecie zauważyć, no to tutaj już troszeczkę się różnią, że tak powiem, szerokością, nawet po złożeniu. Automatycznie widać, że ten jest najwęższy, ten już ma troszeczkę więcej tutaj do składania, ten ma jeszcze więcej, a ten to już w ogóle ma tych drabinek tutaj, tych lanc nawalone. I tak, no jak widzicie, są one w pełni na PBR-kach, czyli na tych 19-kowych materiałach, jak to wiele osób nazywa. Mamy węże, także będą się podpinać nam ładnie podciągnik, jak podepniemy. I cóż, no każdy z nich to bydlok niezły z tych opryskiwaczy. Fajnie, bo opryskiwaczy nigdy za wiele w farmingu, ja tak zawsze powtarzam. Tak samo jak kombajnów, też ich mało jest. I za chwilę sobie kupimy jakieś 4 ciągniki, to dużo tam myślę nie trzeba. Kupmy sobie, a nawet co my sobie możemy kupić? Może ze średnich coś tak rzadko tutaj zaglądam. A kupmy sobie 4-6 emeczki. Koni im tam damy więcej dla zasady, jak to się mówi, i ogółem podepnijmy sobie każdy z nich, zobaczmy, jak się prezentują, jeśli chodzi o szerokość roboczą. Najpierw weźmy może pierwszego z brzegu, czyli tego bydloka tutaj, 40-metrowego. Tylko nie wiem, gdzie ja tutaj sobie wjadę. Zaraz tutaj będą takie pola. Zobaczymy, czy rzeczywiście te 40 metrów tutaj będzie. No i jeśli to rozłożę, to powinno rzeczywiście być troszeczkę szeroko. Już nie będę, wiecie, wjeżdżał w jakieś pole, po prostu sobie rozłożymy tutaj. No i powiem wam, to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Teraz. Powiem wam, że no to już naprawdę jest duża szerokość robocza, nie oszukujmy się. I tak sobie tutaj właśnie nim kawałek dalej wjedziemy. Zaraz podepniemy drugi, tak będziemy stawać jednym za drugim i zobaczymy, jak się fajnie różnią szerokością. Ten może być mniej tutaj, mniej widoczny, bo zaledwie ma 4 metry mniej. Ale to tak się tylko wydaje. A weźmy sobie 4 metry w realu. To już troszeczkę będzie różnicy. Mogłem puścić je na follow me, żeby jechały ze sobą, ale pojedziemy tak, będziemy mieli po kolei porównanie. Ten więc niech się tutaj, niech rozkłada swoje lance przed <laughs> tym, co stoi przed nim.
I tak, no jak widzimy z góry już jest widać, że są węższe. Nie wiem w ogóle po co ja to robię, bo tak naprawdę miałem wam zaprezentować tutaj te mody, ale chcę, żebyście wiedzieli, że to nie jest takie tylko puste gadanie czy coś, że one się różnią od siebie. Tak jak mówię, pojemność jest taka sama, prędkość robocza ich jest taka sama, różnią się tylko właśnie szerokością roboczą, także będziecie mogli sobie wybrać dla siebie co chcecie, nie? Na jakieś tam bardziej, nazwijmy to, polskie mapy, większe gospodarstwa. Weźmiecie sobie wersję, przypuśćmy tam 24 metry, a jak już będziecie chcieli grać na jakimś naprawdę wielkim, wielkim PG czy coś, no to wtedy 40 czy to 36 zapinacie i pyk. I jak widzimy, wersja 20, nie, 30, teraz 30 metrów, tak, teraz będzie 24. I tam już je sobie zostawimy, żeby nie tracić czasu w ogóle na sprzedaż, bo mamy jeszcze 4 mody do pokazania. Także mam nadzieję, że wam się nie spieszy. A jak wam się spieszy, to sobie pomińcie do kolejnego modu. A my sobie właśnie jedziemy zobaczyć, jak wygląda wersja 24 metry, czyli najkrótsza, najwęższa, najmniejsza, może tak to nazwijmy po prostu. I cóż, no model jest z 13, z czasów 13. Myślę, że aż tak się nie zestarzał zbytnio. Wiadomo, że troszeczkę odstaje od oryginalnych modeli, ale nie jest źle. I jak widzicie teraz, czekajcie, co troszeczkę podjedziemy. Teraz z góry sobie zobaczymy. Aż nawet czapeczkę, jak widzicie, mam Amazonę na farmerze. Proszę bardzo, 24 metry, 30, 36 i 40. To wygląda jak jakaś antena do telewizora, <laughs> tak naprawdę, czy jakaś piramida tak z góry, wiecie, taki Illuminati się tutaj robi, trójkąt z góry, gdyby tak na to spojrzeć. Fajne opryskiwacze. Jak widzicie, mają też, bo tego też nie pokazałem. Macie też poziomowanie wysokości, więc spoko. Ale już odstawmy je na bok. Na pewno godne polecenia. Lecimy dalej. Teraz przed nami będzie talerzóweczka. Jest to talerzóweczka od AAA, AAA, Triple A, nie wiem jak to wymawiać, modding, czyli tych od Fortschrittów wszystkich praktycznie. Taka oto talerzóweczka pod ciężką serię Ursusa by fajnie pasowała. Wymaga, jak widzicie, 80 koni, ma 3 metry szerokości i 17 km można sobie z nią popierdzielać. Jak to zwykle w tych Fortschrittach mamy konfigurację taką niebieską. Nie nazwałbym tego w ogóle brązowym, to jest taki oliwkowy, cholera wie jaki kolor. I taki jasno-zielony. Kolor obręczy możemy sobie wybrać tutaj praktycznie każdy.
Ale powiem wam, że chyba o ten sobie weźmiemy. O, jakoś tak lubię Fortschritty w tym kolorze. Czy to ciągniki, czy kombajny, czy właśnie jakieś inne ich maszyny. I proszę bardzo, tak się ta talerzóweczka prezentuje. Jak widzicie, ma takie fajne brony z tyłu. Jestem ciekaw, czy się będą ruszać. Ale to zobaczymy, jak wjedziemy nią w pole. I cóż. Z przodu zobaczcie, ile ma w ogóle dorąbane tych obciążników. Ona była już w 17, także to nie jest jakiś całkowicie nowy mod. Zauważyłem właśnie, że AAA Modding, czy tam AAA, nie wiem naprawdę, jak to oni sobie tam każą wymawiać. Teraz konwertują właśnie maszynki swoje z 17, więc pewnie będziemy mogli oczekiwać Fortschritta 516 w najbliższym czasie. Weźmy sobie teraz jakiś ciągnik, 80 koni to pamiętam wymagało, więc... Czekajcie, ile ten ich Fendt ma? Tutaj widzicie w ogóle nie segregowałem modów. O proszę, weźmiemy sobie do tego ich Fortschritta. W podobnym kolorze zrobimy to na szybciutko, jakieś tutaj koła, obciążniki, konsol, dobra. Będzie. I zobaczmy, jak dwa Fortschritty będą ze sobą współgrały. Zobaczcie, jeszcze muszę tylko kupić farmland. Tutaj jest taki wielki, na razie zrobiłem, bo ta mapa nie jest przeze mnie skończona. Także wjedziemy sobie zaraz w jakieś pole i zobaczymy, z czym to się je, a w tym przypadku jak się to talerzuje. O, jak miło, że tutaj nam pole się zrobiło akurat z tym, ze ścierniskiem. Teraz sobie zobaczymy animację, zobaczymy, czy te bronki się ruszają. Aha, kółka idą do góry. Czekajcie, czy te brony się ruszają? Nie wiem, czy wy to widzicie tutaj, ale troszeczkę tak jakby te łańcuchy się ruszały. Zobaczcie. No, coś tu jest. Fajnie, że dodali animację na każdej poszczególnej bronie. Tutaj też powinno to, myślę, być widać. Animacje na talerzach również są. Nie no, to zresztą wiecie, AA Modding, tak będę ich nazywał. Dopracowują swoje mody, także tutaj się nie dziwię, że jest to na wysokim poziomie wykonane. I może te brony jakoś na boki się nie ruszają, ale fajnie tak jakby widzę się dostosowują do poziomu terenu i te łańcuchy tutaj też sobie się rozciągają, tak to nazwijmy. Tak to wygląda, jakby się rozciągały. Mam nadzieję, że to jest widać na filmie.
I cóż, no jak widzicie, talerzóweczka pod jakiegoś tam 12-24 czy coś. Śmiało myślę, wam posłuży. A nawet może jak da radę, to i jakaś 914. Dobra, zostawmy ją tak w polu, żeby nie było niczego. Tutaj na sklepie. Jedziemy dalej. Tym razem jest to ciągnik. Bodajże w średnich on będzie. A może w małych? Ile tu ma koni? Jest. New Holland 110-90 od PP978. Na początku myślałem, że to jakiś mod jeszcze z Mod Contest, ale patrzę, nie, on po prostu sobie tak wyszedł. Możemy sobie wybrać w ogóle, czy to ma być Fiat Agri, czy to ma być czerwony New Holland, jakiś tradycyjny tutaj, czy po prostu New Hollandowski niebieski kolor. Troszeczkę dziwnie wygląda Fiat Agri, takie niebieskie, także weźmiemy sobie, kupimy jednego jako właśnie jako taki niebieski. Zobaczmy, co mamy w konfiguracji. Weight plus fenders. Nie lubię, jak... No ale w sumie dobra, no to nie ma wymogu, no to można im wybaczyć. My jak robimy Polacy modyfikacje, no to robimy tłumaczenie angielskie, niemieckie, francuskie. Więcej nie ma w wymogu. No ale ja zawsze dodaję też polskie, nie? Żeby było. Co to by było, jakby polski mod od polskiego autora, a dla Polaków nie ma tłumaczenia, nie? Dlatego właśnie powinni dodać troszeczkę więcej języków takich, wiecie, do tłumaczenia, nie? Skoro wiedzą, że gra jest popularna w Polsce, dodajcie, żeby Polacy mieli swoje tłumaczenie. Weight plus fenders, czyli obciążniki plus błotniki. Standardowy. Rear mudguards, czyli to będzie tylne. Aha, to są takie jakby, wiecie, chlapacze tutaj boczne. Błotniki, obciążnik przedni. Kurde, narobił tutaj tych konfiguracji, że nie wiadomo co i jak. No ale dobra, weźmy sobie, jedziemy dalej. Szerokie opony, podwójne koła tylne, wąskie opony, wąskie podwójne koła. Tutaj szerokie koło z wąskim. Weźmy sobie po prostu szerokie. Konfigurację możemy wybrać 110 lub 130 koni. Weźmiemy sobie 130 koni. O, takiego byczka. Matt płakał, jak oglądał odcinek, bo pewnie chciałby Fiat Agri. <laughs> Pozdrawiam cię, Matt. I cóż. Dźwięki kojarzę, to jest bodajże z oryginalnego tego 8340, co tam wyszedł w tych modach. Bardzo ładnie brzmi. Ej, on biegi zmienia? Albo mi się wydaje, albo on biegi zmienia. Poczekajcie, wyjedziemy sobie tutaj na drogę. A, ciul, że stop, nic tu jeszcze nie jeździ. Jeszcze. I lecimy.
Tak, zmienia biegi. I później sobie już popyla normalnie. Fajnie. Ciekawie to jest zrobione na pewno. Sam model też jest bardzo ładny. I cóż ja wam mogę, ludziska, powiedzieć? Rozczulał się tutaj nad nim nie będę. Jak zwykle, jak wychodzi coś nowego, no to to jest zazwyczaj fajne i warto pobrać. Dlatego mogę wam go śmiało polecić. Widziałem, jak Niemcy się czepiali, testując te nasze Ursusy z Mod Contest, czy Drivera, czy mój, że jest polska tablica, a tymczasem sami dodają tam... Znaczy nie mówię, że to jest Niemca mod, nie? Nie wiem, z jakiego on jest państwa, ale jak widzicie, też dodają swoje. Więc nie powinni się rzucać, no kurde, jeśli autor robi ciągnik z jakiegoś państwa, no to niech sobie dodaje, nie? Tak samo tutaj, co ja się będę czepiał, że jest jakaś rejestracja, niech sobie będzie, mi tam to nie przeszkadza. I pyk. Lecimy dalej, przechodzimy do kolejnego modu, bo będę się troszeczkę teraz streszczał, zostały nam dwa mody. Technologia nawożenia. Kolejny mod od młodego, kolejne Amazony od młodego. Widać, że też lubi Amazonki, tak samo jak ja. I jest to Amazone Zax 1402. Mały rozsiewacz, też go pamiętacie pewnie z trzynastki. Ile on ma? 1750 litrów, 18 metrów szerokości i 20 km możemy sobie z nim popylać. I o ile jeszcze te opryskiwacze wyglądały ładnie, o tyle powiem wam, że ten model już troszeczkę się zestarzał. Oczywiście tutaj bez żadnego jakiegoś do młodego podjazdu, ale po prostu już mówię tutaj już o samym modelu, nie, że no widać, że akurat po tym widać, że już troszeczkę czasu ma. Ale zobaczymy, jak go młody tutaj nam do 19 przerobił. Ej, on wcale nie jest taki mały, <laughs> jak się podejdzie do niego. Chyba że to nasz farmer ma jakieś 1,50 m. Nie wiem nawet, ile ma. Rozsiewacz fajny. Sam miałem go plan konwertować, ale właśnie zobaczyłem model, stwierdziłem, że nie, ale jednak młody widać, że nie powstrzymało go to, o nie! <laughs> Mam mod na to siłę i rzuciłem nim na bok. Nieważne. Dobra, kupmy sobie jakiś ciągniczek. Coś pod kolor, może taki fędzik zielonkawy. Bez żadnego konfigurowania, tutaj po prostu go kupię. Zaraz sobie go komendą napełnimy.
Przy okazji zobaczycie, jak ktoś ma te cheaty włączone, jak sobie można napełnić dowolną maszynę. To się przydaje właśnie w testowaniu modów. O proszę, ale to akurat jest bardzo fajne. Zauważcie, że ładnie nam tutaj się plandeka nie znika, tylko właśnie się tak jakby, wiecie, otwiera, składa, zwija, jak kto woli. Fajnie, w środku wygląda fajnie. Teraz tak, komenda to była bodajże gs fill unit add. Wpisujemy tutaj 1, bo to jest od fill volume'a którego, czyli tego tak jakby wiecie, co się tam napełnia, nieważne. Teraz bodajże wpisujemy fertilizer i tam nie wiem, 5000. Tak. Ono się i tak nam, nawet jak wpiszemy 5000 czy 100 tysięcy, to i tak nam się napełni do maksymalnego poziomu, nie więcej. W tym przypadku jest to 1750 litrów. I cóż, no ja na pole nim nie będę wjeżdżał, ale sobie go po prostu tutaj odpalimy. Jak widzicie, no szerokość robocza dosyć ładna. Ładnie nam tutaj się napełnił. I cóż ja mogę powiedzieć? Fajny rozsiewacz. Jak widzicie, na kółeczkach, te kółeczka się nie kręcą. Także to są tylko takie, wiecie, żeby go postawić, tak to nazwijmy. Myślę, że ciekawa propozycja, pomimo że model już wiekowy. To jest bardzo fajnie zrobiony. I cóż, ja go tutaj odstawię gdzieś i niech sobie stoi. A my przechodzimy do kolejnego i ostatniego już zarazem modu w tym odcinku. Jest to Water Trigger Decoration Pack. Na Discordzie ostatnio słyszałem takie pytanie, jak tam chłopaki sobie grali na Osinie, że ej, a gdzie się wodę napełnia na Osinie, nie? I tak nie, nikt nie wiedział praktycznie. I tutaj przychodzi nam z pomocą właśnie fajny mod, że właśnie jeśli nie wiemy, gdzie na jakiejś mapie się napełnia wodę, gdzie jest ten punkt poboru wody, przychodzi właśnie nam z pomocą ten mod. Jest to mod Placeable, czyli możemy go sobie ustawić w dowolnym miejscu na mapie, tylko nie wiem, gdzie to będzie, czy to będzie w różne, czy to będzie w zagrody dla zwierząt, ozdoby. Ozdoby. I tutaj mamy trzy takie jakby obiekty, które możemy sobie postawić na mapce i z nich właśnie czerpać wodę. Jest to studnia. Postawimy ją sobie tutaj na środku sklepu. Taki jakby zbiornik z jakimś takim kranem na wodę i paleta taka ze zbiornikiem na wodę. I każdy z tych obiektów ma też właśnie trigger, że jak podjedziemy pod niego, to możemy sobie nabrać wodę.
Osobiście chyba moim faworytem jest to. Fajnie to wygląda. Jak taki właśnie typowy zbiorniczek. No bo tak, postawicie paletę, no to nie możecie jej później zabrać stąd chyba. No nie możecie, bo pojawiłaby się ta rączka tylko, żeby podnieść. Studnia jest brzydka, bo się za bardzo ten kamień tutaj świeci, tak samo jak ten dach zresztą. Także to akurat jest brzydkie, a to jest takim właśnie fajnym... No, jakbym miał już wybierać to pomiędzy tymi dwoma, ale wybrałbym to, żeby postawić na osinkę. Gdzieś ustawiacie to sobie pod ścianą, podjeżdżacie później i jak wiecie, nabieracie sobie wodę. Nie będzie to przeszkadzało. Na osinie jest fajne nawet miejsce. Pełno jest takich miejsc, żeby to gdzieś postawić. Oczywiście ja tak dla przykładu tutaj podaję osinę, nie? Tak, bo gram na niej, ale tak jak mówię, możecie sobie to postawić. O, przypuśćmy, tutaj byście sobie to postawili, nie zagradza to w niczym. Przy ścianie i fajnie, a tak wiecie, taka wielka paleta. Po co nam takie coś? Tak samo jak studnia. No jak ktoś chce studnię, no to fajnie, ale według mnie jest po prostu brzydka. <laughs> Za bardzo się świeci. Zobaczmy teraz... Czekajcie, gdzie to było? Zwierzęta? Może w różne to będzie? W zbiornikach przewozi się substancje płynne. Nie wiem, czy to jest na wodę też. To jest zbiornik na wodę. Boże, jak to się świeci. To jest chromowane, tak? Tak. Dobra. Weźmy sobie tego fędzika w takim razie. Podjedziemy nim i zobaczymy, czy nam się pojawi opcja, żeby napełnić przy tych obiektach ten zbiornik wodą. Aż włączyłem tutaj chudy, żeby zobaczyć. I rzeczywiście, zobaczcie, pojawiło nam się rozpocznij napełnianie. Czyli jak widzicie, działa. No i dobra, nie będę tutaj przedłużał. Może jest dźwięk, jakby ktoś sikał czy coś, no ale nieważne. Myślę, że fajny modzik. Przydatny, jeśli ktoś nie wie, gdzie na jakiej mapie się napełnia zbiorniki wodą. Ustawiacie sobie takie jeden z trzech obiektów na mapie i napełniacie. Także tutaj, gdzie zaczęliśmy odcinek, tutaj go skończymy na tym balkoniku. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że mody z tego odcinka Wam się podobały. Na pewno wszystkie są godne polecenia, także zachęcam do pobierania. Wszystkie są na ModHubie, link do tych modów macie jak zwykle w opisie. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Chcieliście właśnie powrotu tej serii, chcieliście powrotu gównianych modów. Też ta seria będzie. Nie lubię jej troszeczkę nagrywać, jeśli mówię tutaj o gównianych modach. Nie lubię jej nagrywać, bo sporo hejtu się też wylewa na mnie pod tym odcinkiem, że o, nie hejtuj, bo na czym mamy grać, jak wy nic nie wydajecie i tak dalej. Dlatego Będą pewnie gówniane mody, ale tak jak mówię, no nie przepadam za nagrywaniem tej serii. Ta jest fajna, bo mogę wam coś polecić z miłą chęcią. I tak też właśnie w tym odcinku jest. Jeszcze raz zachęcam do pobierania. A jeśli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki, suba, jeśli jeszcze nie subskrybujecie i komentarza, co sądzicie o odcinku i tak dalej. Także trzymajcie się. Jeszcze tak się odwrócę tutaj. Pyk. Co to się tworzy tam na niebie? Jakaś dziwna chmura. Nieważne. Trzymajcie się. Zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam was cieplutko, miłego dnia i cześć.